Na początek syntetyczne podsumowanie lipca i końca czerwca. Lipiec w porównaniu do czerwca i generalnie całej pierwszej części roku przyniósł zasadniczą zmianę w procesach i przepływie energii. Rozpoczął on zwrot energetyczny, czyli swoistego rodzaju odpowiedź energetyczną z przestrzeni kierowaną do człowieka. Etap ten potrwa kolejne pół roku aż do lutego 2024. Są to energie kompletnie odmienne od poprzednich. Dlatego w zależności od linii czasowej ludzie mogli doświadczać lipca jako pierwsze, wyjątkowo lekkiego i przyjemnego, linia wznosząca, drugie, pokazującego co wymaga jeszcze poprawy i korekty, linia środkowa, lub trzecie, przynoszącego całkowitą destabilizację i niemoc w działaniu, linia upadająca. Dodam też, że lipiec to dopiero pierwszy z 6 miesięcy powiązanych ze zwrotem z przestrzeni. Dlatego na razie zarysował on początkową tendencję wspominaną powyżej, której będziemy doświadczali w kolejnych miesiącach z coraz większym nasileniem, zarówno na poziomie indywidualnym, jak i kolektywnym. W lipcu naprzemiennie do naszej planety i ludzkich ciał docierały też fale coraz mocniejszych energii, oczyszczających oraz podnoszących świadomość. Syntetycznie na poziomie energii lipiec i koniec czerwca od ostatniego raportu przedstawiał się następująco. 23-27 czerwca. Silne energie oczyszczające, powodujące ogólne rozbicie, zawroty głowy. Szczególnie wrażliwa była wtedy górna część ciała, w tym serce oraz górna część pleców. 27 czerwca dawały z kolei o sobie znać gardło i zatoki. Wielu ludzi w tym czasie mogło doświadczać też anomalii w swoim rytmie żywieniowym, nadmierny apetyt lub kompletny brak apetytu. 28-29 czerwca. Całkowita zmiana w charakterze i układzie energii połączona z rozbłyskiem klasy M3,8.
Dosłownie można określić to jako zmianę z energii kierowanych na zewnątrz do przestrzeni na energie kierowane z przestrzeni do człowieka. Od tego momentu rozpoczął się proces osobistego bilansu dokonań, który szeroko opisywałam w raporcie na lipiec. W tym też czasie widoczny był duży nacisk z przestrzeni. Na poziomie rzeczywistości materialnej zamanifestowało się to potężnymi gradobiciami oraz innymi silnymi zjawiskami atmosferycznymi, zależnie od części świata, powtórzonymi dzień później. 30 czerwca, 2 lipca. Na poziomie energii oczyszczane były związki karmiczne i obszar seksualny. Wielu ludzi w tym czasie mogło odczuwać mocne bóle zatok, zębów, nawet uszu, a także zawroty głowy, połączone w dalszym ciągu z problemami trawiennymi, w tym ponownie przejadanie się lub brak apetytu, nudności. Zaobserwowałam, że w tym czasie dość mocno wpływom energii schodzącym podlegał nerw błędny, ciągnący się od mózgu aż do układu trawiennego. 2-4 lipca. Potężny rozbłysk klasy X1, który przyniósł dużą zmianę w emocjonalnym oraz mentalnym polu kolektywnym. Przypominało to emocjonalną i mentalną sinusoidę, co u wielu ludzi przełożyło się właśnie na wahania w tych dwóch obszarach. W tym też czasie dalej uwalniały się relacje karmiczne, głównie linia środkowa. Jednocześnie część ludzi, szczególnie z linii wzniesienia, mogła wyraźnie zaobserwować doładowanie ciała wysokimi energiami, efekt odmładzania ciała, wygładzenie skóry. 5-6 lipca. Do naszej planety i ciał ludzkich dopłynęły bardzo silne energie, jako efekt rozbłysku 4 lipca, które u części ludzi mogły dawać objawy ciężkiej głowy, szczególnie prawej strony, a także nudności spowodowane nadmiarem przepływającej energii oraz powiązany z tym brak apetytu. 7-10 lipca. Na poziomie energii nastąpiło kolejne podniesienie świadomości kolektywnej i zakończenie całego procesu, który miał swoje początki jeszcze wiosną 2020, o czym pisałam w poprzednim raporcie. To były piękne energie o wysokich częstotliwościach. W tym czasie całkowicie domknęły się też procesy, które zaszły 26 i 29 czerwca. Zmiana w kierunku przepływu energii. 10 lipca zamknął też proces zainicjowany 2 lipca rozbłyskiem klasy X. Ten kolektywny proces przełożył się następnie na poziom indywidualny i umożliwił części ludzi przejście do rzeczywistości 5D. To stan bycia połączonym z sercem. Niektórzy określają go jako jam jest. Szczególnie 9 lipca można było zaobserwować tę wibrację czystej obecności, prawdziwego przebudzenia. Przy czym wyraźnie odróżniam tutaj stan przebudzenia, jako trwały stan jam jest, od chwilowego przebłysku podwyższonej świadomości, który powoduje chęć poszukiwania prawdy na swój temat i otaczającego świata.
Przebudzenie to w najbliższych tygodniach wprawi tych ludzi w realne działania z poziomu serca. Ludzie ci są już trwale zakotwiczeni w kreacji z poziomu serca. O tej kreacji napiszę w dalszej części raportu. W tym też okresie na skutek silnego doładowania energiami, rozbłysk klasy M4 i oczyszczanie z pozostałości niskowibracyjnych wzorców, wielu ludzi mogło mieć poczucie bycia napuchniętym od środka. Szczególnie 7 i 8 lipca odczuwalne były ciężkie nogi, ale też bolące plecy, górna część między łopatkami, napięty kark, szyja. 7 lipca rezonans pokazał silne białe wskazania, które powtarzały się już w nieco słabszym wydaniu przez kolejne 2 dni. 10 lipca przyniósł natomiast dużą lekkość i poczucie pełnego połączenia z sercem. 11-14 lipca miały wtedy miejsce liczne rozbłyski słoneczne, w tym kilka bardzo silnych. Rozbłysk klasy M6,7 11 lipca, M6,8 12 lipca oraz dzień później 13 lipca nieco słabszy rozbłysk klasy M2,1. Rezonans wskazywał duże białe wskazania. Do naszej planety dopłynęły kompletnie nowe jakościowo energie, które dosłownie poszerzyły indywidualną oraz kolektywną świadomość. Określiłabym je jako rewolucyjne, ale nie ze względu na ich gwałtowny charakter sprawczy, tylko ze względu na jakości, które zrewolucjonizują życie na naszej planecie. Energie te ładowały też ciała świetliste u części istot, które w chwili obecnej mają do wykonania ważne zadania. Napiszę o tym w dalszej części niniejszego raportu. Jeśli ktoś z czytelników, słuchaczy jest taką istotą, to mógł wtedy odczuwać silne wibrowanie całego ciała, które przypominało wręcz potrząsanie ciałem. Podczas całego tego okresu w przestrzeni wyczuwalny był spokój i cisza, a także piękna wibracja miłości bezwarunkowej. 13 lipca doświadczaliśmy prawdziwego testu na przepustowość własnych ciał w zakresie energii. W tym czasie można było odczuwać pieczenie od gardła aż do serca, w tym kaszel, nacisk i mrowienie na czubku głowy. Szczególnie było to odczuwalne u osób z ciałami jeszcze nie do końca przystosowanymi do przepuszczania tak dużych porcji energii. Dodatkowo mogły pojawiać się obrzęki nóg i zatrzymywanie wody w organizmie, a także problemy ciśnieniowe, w tym podwyższone ciśnienie śródczaszkowe oraz luki pamięciowo-myślowe. 14-16 lipca. Ciąg dalszy bardzo wysokich doładowujących ciało energii. Szczególnie odczuwalne to było 15 oraz 16 lipca. Dosłownie wyglądało to jak pompowanie i powiększanie powłok aurycznych i uwalnianie kolejnych warstw niskowibracyjnych zapisów z pól energetycznych ludzi. Na poziomie odczuć subtelnych przypominało to bardzo mocne drganie całego ciała.
W swoich jakościach energie te były mocno zbliżone, choć wyższe, do tych sprzed miesiąca. Dokładnie chodziło o 17-19 czerwca, kiedy to rezonans pokazywał te przedziwne wskazania, usunięte potem z historii zapisu. Pisałam o tym miesiąc temu. W tym czasie mogły pojawiać się odczucia zakłóconej percepcji czasu liniowego, pętle czasowe, cofanie, zatrzymanie percepcji czasu. Na poziomie fizycznym wielu ludzi mogło w tym czasie mieć problemy ze skórą oraz z układem krążenia, serce, ciśnienie. Jeśli chodzi o serce, to najmocniej dawało ono o sobie znać 16 lipca. Zbiegło się to z silnym rozbłyskiem klasy M4,0. Tego też dnia wielu ludzi mogło czuć duże fizyczne zmęczenie, silną i długotrwałą potrzebę snu, także drzemek w ciągu dnia. 17-21 lipca. Seria naprawdę silnych, dzień po dniu, rozbłysków. M5,0 17 lipca, M5,7 18 lipca, M3,7 19 lipca, które przyniosły intensywne energie oczyszczające. W przestrzeni kolektywnej zaobserwowałam nasilone wibracje lękowe, jako efekt oczyszczania pól indywidualnych, ale też próby ingerencji linii upadającej. Dlatego wielu ludzi w tym czasie mogło odczuwać silną, aktywną czakrę serca, ale też lęki. Transformacja tych uwolnionych wzorców zakończyła się wieczorem 21 lipca, kiedy to wrócił względny spokój w energiach. Jak więc widać, procesy oczyszczania i podnoszenia kolektywnych wibracji są w tym momencie już bardzo zagęszczone i nasilone. Tempo to będzie jeszcze większe w kolejnych miesiącach, aż do wiosny 2024. Sierpień już na dobre rozpoczyna 3,5-letni okres, który sygnalizowałam już w raporcie poprzednim. Kolejne ponad 3 lata to czas rozpoznawania i uruchamiania istniejących potencjałów, praca z talentami, kreacja. Jednocześnie zbiega się to w czasie z ukończeniem u pierwszej grupy istot anielskich całkowitej przebudowy ciał na krzemowo-krystaliczne, o czym pisałam w poprzednim raporcie. Okazuje się, że istoty te niosą w sobie wzorcowe matryce energetyczne, na bazie których już w bliskiej przyszłości powstaną nowe kierunki działania. Dodam, że do tej pory mogliśmy obserwować zjawisko to w formie szczątkowej tylko na poziomie indywidualnym. Teraz natomiast chodzi o całą strukturę społeczną. Sierpień przyniesie aktywację całej struktury tych wzorcowych matryc tak, by mogło się to przełożyć na poziom kolektywny, a następnie zamanifestować w szybkim rozwoju kluczowych obszarów życia zawodowego i społecznego dla wszystkich ludzi i całej planety. Struktura tych wzorcowych matryc jest bardzo precyzyjnie skonstruowana. Tworzy ją poziom centralny składający się z 6 par damsko-męskich, w sumie 12 istot.
Każda z tych sześciu par istot niesie w swoich zapisach DNA zupełnie inne umiejętności i zadania dla całego kolektywu. Posiada też największą moc w danym zakresie działań. Jednocześnie każda taka para tworzy jeden z sześciu fraktali tematycznych złożony dodatkowo z 12 par istot. Tak więc w każdym z tych sześciu fraktali tematycznych występuje para główna oraz 12 par pozostałych. Każdy fraktal obejmuje więc 26 istot. Przyjmijmy, że są to kluczowe istoty danego fraktala tematycznego. To one właśnie będą współtworzyć poszczególne pola morficzne dostępne następnie dla całej ludzkości. Te fraktale tematyczne dają podwaliny pod nowe kierunki działania na naszej planecie oraz przyszłe zawody Nowej Ziemi. Fraktal pierwszy ma bardzo silne powiązanie z poczuciem bezpieczeństwa, ochroną, mocnym połączeniem z naszą planetą. Związany jest z mądrością płynącą z głębokiego połączenia z przodkami, Matką Ziemią, intuicją i wszystkimi atrybutami energii żeńskiej. W przenośni istoty z tego fraktala można porównać do ekipy ratunkowej, która wkracza do działania wtedy, gdy zostaje zaburzone poczucie bezpieczeństwa u innych. W tym fraktalu skupiają się istoty, które mają moc przodków, szamani. Potrafią panować nad żywiołami, ale też przyszły po to, by działać na rzecz dobra naszej planety i żyjących na niej ludzi. To tak zwani strażnicy. Ta grupa istot ma potężną moc przywracania ładu i spokoju tam, gdzie go brakuje. W bliskiej przyszłości istoty te będą tworzyć wzorcowe kolektywne pole dla takich aktywności jak troska o stan naszej planety, ochrona zwierząt, zapobieganie, wszelkie interwencje kryzysowe na wszystkich poziomach energetycznych i tym podobne. Fraktal drugi łączy się silnie z kreatywnością płynącą z osobistej pasji. Zawiera on grupę istot obdarzoną potężnymi talentami ekspresji słownej albo biegle posługujące się dźwiękiem lub obrazem. Nie chodzi tutaj o samych artystów, choć fraktal ten i ich obejmuje. To znacznie szerszy zakres działania związany z biegłym operowaniem wibracją dźwiękową, dzięki której można tworzyć, uzdrawiać, ale też transformować i zmieniać. To bardzo szerokie spektrum aktywności zawodowych związanych np. z medycyną wibracyjną, pierścieniami tensorowymi, leczeniem dźwiękiem, koloroterapią i tym podobne. Ale to także przestrzeń powstawania zupełnie nowych instrumentów muzycznych i kompletnie nowych reguł tworzenia muzyki, która uzdrawia. To także obraz, kolor i łączenie wizji z akustyką. Fraktal trzeci jest powiązany z doświadczeniem piękna życia poprzez ciało. Można powiedzieć, że skupia on istoty będące urzeczywistnieniem eksperymentalnej mądrości w życiu, które potrafią sprawić, że inni dobrze czują się sami ze sobą.
Z tego fraktala wyłonią się wszelkie zawody związane z pracą bezpośrednio z ciałem fizycznym i jego dobrą kondycją. Masażyści, terapeuci ciała, refleksologia, terapeuci obszaru seksualnego, dietetyka energetyczna, twórcy miejsc przeznaczonych do odpoczynku i regeneracji ciała oraz wiele innych profesji, których nazw jeszcze nie znamy. Fraktal czwarty skupia wzorcową grupę istot, której zadaniem jest tworzenie pola morficznego związanego z otwartym sercem, relacjami, rodziną, dziećmi, komunikowaniem się oraz współpracą. Tutaj na plan pierwszy wysuwa się miłość bezwarunkowa i wskazywanie innym drogi serca. To najczystszy przejaw ścieżki świadomości Chrystusowej. W tej grupie plasują się wszystkie zawody związane z tworzeniem dobrostanu w oparciu o harmonijne relacje, nowe modele rodziny, wspieranie dzieci i tym podobne. Fraktal piąty odnosi się do mądrości płynącej z praktycznych rozwiązań problemów. Istoty z tej grupy to urodzeni liderzy, ale także uzdrowiciele i narzędziowcy skupiający się na konkretnych problemach u innych ludzi. W odniesieniu do uzdrowicieli dotyczy to wszystkich poziomów: energetycznego, emocjonalnego, duchowego. Do tego nie tylko indywidualnego, ale też kolektywnego, odnoszącego się do naszej planety. Szczególnie teraz ta grupa jest i będzie potrzebna właściwie na każdym polu działania. Z tej grupy w przyszłości wyłoni się duże spektrum zawodów opierających się o praktyczne rozwiązania właściwie w każdym aspekcie ludzkiego życia. I wreszcie fraktal szósty manifestuje sobą czystą wizję przyszłości i szeroko rozumianą edukację w kierunku urzeczywistnienia tejże wizji. Istoty z tej grupy cechuje bardzo silne myślenie systemowe, widzenie całości, ale też edukowanie społeczeństwa w kierunku podnoszenia poziomu świadomości. Wtedy bowiem określone problemy dotyczące całego społeczeństwa mogą zostać rozwiązane bezpowrotnie, ponieważ następuje wzrost poziomu świadomości, a problem nie tylko zostaje rozwiązany, ale też przestaje być generowany powtórnie. Tę grupę istot cechuje bardzo silnie rozwinięty obszar mentalny i bardzo wysoka świadomość w konkretnych obszarach życia. To właśnie te istoty przyniosą na naszą planetę nową wiedzę, dostępną następnie dla całego kolektywu oraz systemowe rozwiązania w określonych obszarach życia. W tej grupie są także wynalazcy, konstruktorzy, inżynierowie, eksperci od całej matrycy globalnej świadomości i tym podobne. To właśnie ta grupa zapoczątkuje w bliskiej przyszłości zmiany we wszystkich dziedzinach życia, w tym edukacji. Te grupy, po 13 par istot w każdym z wyżej wymienionych fraktali, w sierpniu zainicjują energetyczną przestrzeń dla kolejnych istot, które będą wybierać określony kierunek aktywności społeczno-zawodowej zgodnie z wybranym fraktalem. W najbliższych latach zmieni to całkowicie układ aktywności zawodowej na naszej planecie. Możliwe będzie łączenie aktywności pomiędzy fraktalami, tak zwane zawody na styku dziedzin.
Na linii środkowej i wznoszącej, w różnym tempie, zależnie od linii, naprawdę rozpoczął się czas prawdziwej kreacji nowej rzeczywistości ziemskiej. Powyższy proces wyłonienia się kluczowych fraktali zawodowych jest bezpośrednio powiązany z drugim procesem, który zostaje zainicjowany w sierpniu i będzie nasilał się w kolejnych miesiącach. Jest on wynikiem podniesienia świadomości kolektywnej i zakończenia całego 3,5-letniego procesu, który miał swój początek jeszcze wiosną 2020 oraz pełnym przebudzeniem części ludzi. To proces świadomej kolektywnej współpracy w zakresie kreacji. Zresztą proces ten sygnalizowałam już w życzeniach noworocznych na 2023. Proces świadomej kolektywnej współpracy w zakresie kreacji wyrósł na bazie pierwszych efektów świadomych kreacji indywidualnych. I właśnie te indywidualne, osobiste kreacje w kolejnych miesiącach przełożą się na poziom kolektywny. Ja natomiast chcę jeszcze zatrzymać się na technicznych i energetycznych aspektach osobistej kreacji tak, by każdy uświadomił sobie, że to, czego w życiu doświadcza, jest niczym innym jak pierwsze, efektem tejże osobistej kreacji, drugie, konsekwencjami dotychczasowego działania zgodnego lub niezgodnego z własną strategią energetyczną, patrz profil psychologiczno-energetyczny. W ten sposób każdy jest w stanie mieć wpływ na własną kreację w sposób świadomy, uporządkowany i celowy, zgodnie z prawami uniwersalnymi, co przekłada się następnie na harmonię, obfitość i spokój życiowy, manifestowany następnie na poziomie kolektywnym. Osobista kreacja zależy od trzech głównych czynników. Pierwsze, kształtu kreacji, drugie, kierunku kreacji oraz trzecie, energii uruchamiającej kreację. Kształt kreacji nadaje precyzyjnie sformułowana myśl, najlepiej wypowiedziana na głos. Istotne jest tutaj każde słowo, jego wibracja i najlepiej tryb dokonany. Jeśli tak sformułowana myśl zostaje wypowiedziana na głos, dodatkowo zwiększa to jej moc. Gardło to centrum manifestacji. Należy też odróżnić kreację, przykładowo mieszkam w najlepszym dla siebie miejscu, zgodnie z planem duszy, od chciejstwa. Chcę wyrwać się stąd i mieszkać w miejscu X, Y, Z, tak jak moi znajomi. I właśnie dlatego, że to myśli tworzą kształt kreacji, tak ważny jest spokój i cisza w umyśle, a także dyscyplina mentalna, to o czym się myśli i na co kieruje uwagę. Ludzie, którzy mają niespokojny i wiecznie zajęty galopującymi myślami umysł, w swoim życiu najczęściej mają dokładnie taki sam chaos, z którym potem walczą. Każdy kreuje zgodnie z własnymi myślami. Kierunek kreacji jest powiązany z drugim i kluczowym czynnikiem, jakim jest stan emocjonalny lub uczuciowy, z jakiego kreacja jest czyniona. Stan emocjonalno-uczuciowy odpowiada bowiem za jakość kreacji. Ma to też bezpośrednie powiązanie z intencją tejże kreacji.
Jeśli intencja pochodzi z niskich pobudek, generowana jest przez ego umysł i łączy się z takimi emocjami jak na przykład lęk, złość, pożądanie i tym podobne oraz poczuciem braku, wtedy taka kreacja generuje dokładnie taki brak w życiu. Zatem jeśli ktoś czegoś się boi, to dokładnie wytwarza sobie sytuacje, w których może tego lęku doświadczać. Co więcej, nawet jeśli myśl, kształt jest prawidłowa, ale kreacji towarzyszy lęk lub poczucie braku, to kreacja nie przynosi zamierzonego efektu. Pojawia się brak. Jeśli kreacja czyniona jest z poziomu serca, poczucia wdzięczności i obfitości w życiu, czyli uczuć, to powoduje skutek konstruktywny. Kreacja ma potencjał, by się zamanifestować w życiu jako konkretne sytuacje przynoszące obfitość. I wreszcie ostatnim, ale także bardzo istotnym elementem kreacji jest energia czakry sakralnej, która zasila całą kreację w przestrzeniach subtelnych. Od kondycji czakry sakralnej zależy, jak duży i jak szybki odzew na własną kreację odbierze człowiek z przestrzeni. Dodam, że kondycja czakry sakralnej jest powiązana m.in. z tym, na ile człowiek działa zgodnie lub niezgodnie z własną strategią energetyczną. Patrz profil psychologiczno-energetyczny oraz na ile dba o tę czakrę w aspekcie seksualnym. Tutaj szczególnie obciążające są relacje intymne bez miłości. Zdrowa i silna czakra sakralna jest potrzebna także dlatego, by człowiek miał siłę, witalność i moc podjęcia następnie działań w rzeczywistości materialnej zgodnie ze swoją strategią energetyczną, po to by zmaterializować własną kreację poprzez konkretną aktywność w materii. Wracając do kreacji. Kreację czyni się raz, ale dobrze. Powtarzanie ciągle tej samej intencji dzień po dniu zniekształca i zaburza cały proces kreacji. Także odsuwa efekt kreacji w czasie. To tak, jakby każdego dnia od nowa wylewać fundamenty domu, stawiać ściany i dach w nadziei, że dom szybciej powstanie. Podobnie blokujące kreację jest oczekiwanie z poziomu ego umysłu na wynik kreacji. Dzieje się tak, ponieważ stan oczekiwania to wibracja braku, która w konsekwencji generuje manifestację braku. Tak więc to, czego człowiek doświadcza w życiu, to z jednej strony efekt jego świadomej lub nieświadomej, chaotycznej lub uporządkowanej kreacji. Każdy ma wpływ na swoje życie i można powiedzieć, tworzy własne życie na bieżąco. Tyle o samej świadomej kreacji. Jest natomiast jeszcze druga grupa czynników w życiu człowieka, które można określić jako konsekwencje energetyczne dotychczasowych działań, zgodnych lub niezgodnych z własną strategią. W tym przypadku człowiek też sam generuje to, czego potem doświadcza jako wzmocnienie lub zakłócenie, zablokowanie dotychczasowych działań. W przypadku działań niezgodnych ze strategią, przestrzeń blokuje takie kierunki działania. Pojawiają się przeszkody, trudności, nie wychodzi, włącznie z osłabieniem, zatrzymywaniem ciała, właśnie po to, by odpuścić i zmienić kierunek, wrócić do właściwej dla siebie strategii działania.
Jeśli natomiast człowiek działa zgodnie ze swoją strategią energetyczną, z przestrzeni dostaje dodatkowe wzmocnienia i wsparcie dla tego, co robi. Działania przebiegają bezwysiłkowo i lekko. Zatem dyscyplina mentalna, poczucie wdzięczności w sercu, dobra kondycja czakry sakralnej oraz uważność w odniesieniu do czynników zewnętrznych, by te nie rozpraszały uwagi, to klucz, by zapanować nad własnym życiem i kreować to życie w sposób świadomy. Czym więcej u pojedynczych ludzi świadomej i prawidłowo ukierunkowanej kreacji, tym szybciej możliwe stają się zmiany na poziomie kreacji kolektywnej. I też takiej szybkiej, świadomej, kolektywnej kreacji nam wszystkim życzę. Podsumowanie raportu i wspólne działania na sierpień. Cele dla pojedynczych ludzi. Pierwsze. Świadoma i odpowiedzialna kreacja własnej rzeczywistości. Drugie. Przebudzenie do właściwego fraktala zawodowego. Cele dla kolektywu ludzkiego. Pierwsze. Początek nowych grup zawodowych w przestrzeni kolektywnej. Drugie. Kolektywna kreacja rzeczywistości. Z miłością Anna Architektura. Zachęcam też do zapoznania się ze wcześniejszym cyklem raportów energetycznych dostępnych na stronie. Nie tylko niosą one informacje, ale przede wszystkim kotwiczą u ludzi nowe energie i pozwalają utrzymać wyższy poziom wibracyjny.